Co się stanie, jeżeli wyłączymy tego autopilota? No, mogą czekać nas niemałe zmiany, jak zresztą już zostało podkreślone. Nazwa tego TEDxa, szansa na zmianę, a ja chciałbym spojrzeć troszeczkę inaczej. Szansa w zmianie. Jeżeli mówi się o zmianie, często się powtarza stwierdzenie, że jedyną stałością w naszym życiu jest właśnie zmiana. I rozmawiamy o tym, jak się na tą zmianę przygotować, jak ją oswoić, bo często jest bardzo trudna. Ja natomiast chciałbym dzisiaj wspomnieć o tym, jak nie tyle, że odpowiadać na zmianę, co wziąć za nią odpowiedzialność, co samemu kreować zmianę po to, żeby dostosowywać ją do naszych potrzeb, a nie dostosowywać się do niej. I załóżmy, że pewna zmiana nastąpiła. Zmiana relacji z kimś nam naprawdę bliskim. Pogorszyła się. Co wtedy? Podchodzimy wtedy do takiego delikwenta. Patrzymy mu prosto w oczy. Patrzymy mu prosto w oczy, aż zobaczymy biel jego ślepi. Bierzemy go za habety. Stąd nazwa takiego podejścia zahabetyzm. I mówimy mu, słuchaj, wydarzyło się tak i tak. Ja to odebrałem tak i tak. To mi sprawiło ból. Nie czekamy, tylko bierzemy niczym pies kota Toma za habetyzm, za habety i mówimy, jest tak i tak. I mi jest z tym źle. Co z tym zrobimy? Okej, no dobra, ale nie musimy wcale tak robić. Możemy czekać, aż sprawa rozwiąże się sama. Może ktoś zapomni, może po prostu sprawa przycichnie. I tak mijają dni, miesiące i przychodzą święta. Wigilia, siadamy przy wspólnym stole i co i ktoś nie zapomniał. On dalej to przeżywa. Głęboko. I nagle przy dziadkach, wujkach, siostrach, bratach wyciąga to przy stole. I mamy problem. Przy wszystkich. A można było na własnych warunkach. Wtedy, kiedy czujemy się silni i na siłach, żeby to poruszyć. W miejscu nam wygodnym. Tam, gdzie czujemy się silni. Wziąć odpowiedzialność za ten problem. Wziąć za habety tę osobę i porozmawiać o tym. I wyjaśnić tę sprawę. I nie czekać, aż sama się rozwiąże. Bo często sprawy same się nie rozwiążą. Jeżeli tak, super. Ale jeżeli weźmiemy tę sprawę w swoje ręce, to możemy ją rozwiązać na własnych warunkach. W pełni. Takim, jaki problem widzimy, a nie takim, jak uda nam się go przysypać piachem. Ale jeżeli problem jest dużo większy, jeżeli problem ścina nas niczym obrońca napastnika przed polem karnym, z obu nóg, padamy na ziemię, nie dajemy rady. Co wtedy?
Wtedy warto mieć więcej niż dwie nogi. Bo jeżeli mielibyśmy 4 albo z 5 nóg, no to moglibyśmy biec dalej. I to, że zabrakło nam tych nóg, niczego by nie zmieniło. I to prowadzi do kolejnego podejścia, którą zwykłem nazywać dywersyfikacją źródeł tożsamości. Okej, nazwa jest trudna i kryje się za nią coś bardzo prostego. Zazwyczaj, kiedy rozmawia się o dywersyfikacji, to raczej dywersyfikacji dochodowej. To znaczy, lepiej mieć kilka źródeł dochodów, bo jak jeden stracimy, no to jesteśmy przygotowani, z pozostałych kilku możemy sobie poradzić. Aczkolwiek w dywersyfikacji niedochodowej, a źródeł tożsamości chciałbym spojrzeć szerzej. Załóżmy, że okej, faktycznie straciliśmy tę pracę. Ale hej, nie jesteśmy tylko pracownikiem. Jesteśmy także może dla kogoś ojcem, może dla kogoś synem, dla kogoś siostrą, bratem, dla kogoś partnerem, a jednocześnie jesteśmy pasjonatem znaczków, ogrodnictwa, może członkiem klubu literackiego, a może członkiem klubu piłkarskiego. I w momencie, kiedy zobaczymy, że hej, ta praca to nie ja, którą straciłem, to nie ja się kończę, tylko ona. Że ja jeszcze jestem tym, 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 tym i tym. To sama ta świadomość, bo jesteśmy z czyimś synem, czy tego chcemy, czy nie. Albo córką, czy tego chcemy, czy nie. Ale sama ta świadomość, samo to zdanie sobie sprawy, że hej, ja mam wiele ról. Hej, ja nie jestem tylko jednym źródłem tożsamości. Mam ich wiele. Ale to nie jest sztuką mieć wiele nóg, albo nie tylko w tym jest cała sedno sprawy. Warto jest zarządzać punktem ciężkości w tych nogach. Bo jeżeli ja czuję, że w tej pracy jest mi źle i chcę ją zmienić, ale wiem, że to będzie bardzo trudne, to może warto, spodziewając się tej zmiany, zdać sobie sprawę, że hej, mam jeszcze inne role, przerzucić ciężar na te inne nogi i dalej trzymać równowagę. I z czasem dołożyć sobie kolejną nogę, może zmienić pracę, może zmienić środowisko, w którym się obracamy. I kiedy już znowu staniemy silni na tych kilku nogach i znowu poczujemy się gotowi pójść. Ale do tego trzeba bardzo dużo samoświadomości. Świadomości tego, na czym nam zależy, świadomości tego, na czym chcemy opierać siebie i jakie źródła tożsamości chcemy dobrać. I kiedy już będziemy mieli tych wiele nóg i będziemy na tyle silni, że będziemy w stanie wziąć nasze problemy za chabaty, pytanie, dokąd pójść? Gdzie dalej szukać tej zmiany? Jak ją wykreować, żeby żyć jeszcze bardziej zgodnie z sobą? To prowadzi nas do trzeciego, takiej mini filozofii, o której chciałbym dzisiaj wspomnieć, czyli o wystawianiu się na miejsca styku. I zazwyczaj jak rozmawiam ze znajomymi na temat wystawiania się na różnych miejscach styku, przychodzi mi na myśl case randkowy. I czytając ostatnio raport Stan Młodych, spotkałem taką oto grafikę. Miejsca poznania partnera, partnerki. I jak widać, respondenci w wieku od 18 do 29 lat odpowiedzieli, że swojego obecnego partnera poznali w 24% przez wspólnych znajomych albo rodzinę. 23% poprzez aplikację randkową lub internet i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, czasami rzecz w tym, że żyjemy siłą rzeczy. Żyjemy z rozpędu i spotykamy fajnych ludzi, idee, propozycje, żyjąc dom, szkoła, praca, dom, znajomi, szkoła, praca, potem studia i tak dalej, i tak dalej. Ale czasami życie nie wystarcza. To znaczy ta siła rzeczy, do której jesteśmy przyzwyczajeni, to nie wystarcza. Wtedy warto jest wystawić się na nowe miejsca styku, tam gdzie możemy spotkać ludzi, na których nam zależy. Tam, gdzie możemy spotkać kogoś, kto na przykład wyznaje podobne wartości. I tutaj od razu przychodzi mi na myśl rozmowy z moimi znajomymi, którzy byli członkami Oazy. Oazy. Jest to taka wspólnota religijna wśród wyznawców konfesji katolickiej. I oni sami otwarcie mówili, że wiecie, Oaza to dla mnie taki Tinder dla katolików. Myślę sobie, okej, no ale zobacz. I to jest bardzo dobry przykład tego, czym jest wystawienie się na miejsca styku i jak ważna jest rola samoświadomości w tym. Mamy człowieka, który jest świadomy tego, w co wierzy. Mamy człowieka, który wie, hej, ja wierzę w to. Jest świadomy tego, czego potrzebuje. Hej, ja potrzebuję człowieka, który wierzy w coś podobnego. I jest świadomy tego, gdzie tego człowieka znajdzie. W oazie. I być może fakt taki, że osoby, które już spotkały swojego partnera w oazie, za długo tam nie zostały, niech będzie tylko dowodem na to, że coś w tym Tinderze dla katolików jest. Tylko że ten case wcale nie odnosi się tylko do relacji romantycznych i szukania partnerów, czy randkowania. Jednym z nóg mojej tożsamości jest to, że jestem fotografem. I mógłbym sobie czekać, aż klienci do mnie zadzwonią i powiedzą: hej Igor, chcemy ci zapłacić, rób nam zdjęcia. Mógłbym. Ale to troszeczkę mało aktywne, mało proaktywne. Mógłbym tak siedzieć i czekać całe życie. Nie lepiej zdać sobie sprawę, hej, ja na przykład w swojej karierze fotografa potrzebuję czego? No jednak tych klientów. Okej, a jakie zdjęcia robisz? No to zdaję sobie sprawę, że robię takie, a nie inne zdjęcia. No to trzeba sobie jeszcze zdać sprawę, gdzie tych klientów mogę spotkać i wystawiać się na te miejsca styku. Miejsca styku z potencjalnymi klientami. Miejsca styku z potencjalnymi ludźmi, z którymi możemy dzielić swoje pasje. Bo może ktoś uwielbia koncerty rockowe. To może warto raz na jakiś czas wybrać się na koncert rockowy, bo jest tam większe prawdopodobieństwo, że spotkamy kogoś, kto jest fanem rocka, niż siedząc w domu, albo dołączyć do różnych grupek. I ja wiem, Patrzycie tak na mnie i myślicie, przecież to jest oczywiste. To jest oczywiste, że lepiej jest rozwiązywać problemy od razu, niż czekać, aż się same rozwiążą. I ja wiem, że oczywistym jest, że lepiej jest nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka, bo jak nam on upadnie, to nie zrobimy jajecznicy. I ja wiem, że oczywistym jest to, że jeżeli szukamy kogoś, kto lubi rocka, warto pójść na rockowy koncert. Ale głęboko wierzę, że jeżeli nie mówimy o rzeczach oczywistych, to one znikają z naszej świadomości i przestają być oczywiste. I jeżeli to, co mówiłem dzisiaj dla Państwa, było oczywiste, to się z tego bardzo cieszę, bo Państwu i sobie tego życzę. Najuprzejmiej dziękuję.